Volkswagen T sześć jeden ma zmodernizowany przód. Mamy tutaj nowe światła, mogą być też full L E D. W światłach kierunkowskazu mamy nazwę modelu, ale dla fanów marki może też być tutaj napisane Buick. Grill się zmienił, jest teraz bardziej masywny. To jest też przystosowanie do elektronicznych systemów wspomagania jazdy. Chodzi o to, żeby żeby czujniki były bardziej stabilne i żeby lepiej odczytywały to, co dzieje się na drodze i systemy mogły precyzyjnie reagować na sytuację. I w gruncie rzeczy to tyle, jeżeli chodzi o nowości z zewnątrz. Tablica rozdzielcza w zmodernizowanym Volkswagenie T sześć, czyli wersja T sześć jeden. Mamy spłaszczoną kierownicę, dzięki czemu łatwiej się wsiada i jest więcej miejsca. Kierownica ma wspomaganie elektromechaniczne, dzięki temu może w T sześć jeden korzystać z aż dwudziestu systemów asystujących podczas jazdy. A przy okazji też bardzo lekko chodzi, w związku z tym bardzo przyjemnie można pokonywać nawet długie trasy. Mniejszy ekran do multimediów, ośmiocalowy. Mamy tutaj nawigację, e, telefon, radio, różne media. Możemy podłączyć też telefon własny i dzięki temu korzystać z aplikacji, na przykład na iPhone'a albo na Androida. Dwa gniazda U S B, miejsce na kubek. To takie rozwiązanie podobne jak w Crafterze. Półeczka dodatkowa. Tu mamy otwierany schowek. Przed kierowcą analogowe zegary z wyświetlaczem po środku. Pod szybą mamy gniazdo dwunastowoltowe. Zmieniły się wloty powietrza. Nowy system multimedialny został dodany.
No i generalnie największa zmiana to możliwość zamówienia sobie elektronicznego kokpitu. Elektroniczny kokpit w Volkswagenie T sześć jeden jest w opcji. Możemy sobie dowolnie zmieniać jego wygląd zgodnie z naszymi preferencjami. Duży, ponad dziewięciocalowy ekran systemu multimedialnego i wysunięta w stronę kierowcy deska rozdzielcza. Środkowy panel jest bardziej skierowany w kierunku kierowcy. Trafiła mi się najuboższa chyba wersja Volkswagena Transportera. Mamy tutaj e, zegary analogowe, mamy ekranik, którego nie można modyfikować, czyli tylko to, co widzimy, jest dostępne. Mamy mm, ilość przejechanych kilometrów i mamy zasięg bliższego tankowania. Jeżeli chodzi o media, no to możemy podłączyć telefon za pomocą Bluetootha i możemy korzystać z podłączenia multimediów przez U S B. Tutaj mamy do dyspozycji schowek pod kanapą. Otwieramy go w sposób taki, że pociągamy do góry kanapę i nam się rozsuwa. I teraz mamy tu, mamy tu do dyspozycji dwie komory. Niestety jest to rozwiązanie ograniczające trochę możliwości przewozowe, ponieważ obydwie komory są oddzielne, czyli nie przewieziemy tu dużych rzeczy. Muszą one nam się zmieścić do jednej takiej komory albo do drugiej. Takie rozwiązanie zastosowano dlatego, ponieważ w furgonie możemy też zamówić sobie taką opcję z otwieranym panelem w ładowni i wówczas możemy przewozić dłuższe o trzydzieści centymetrów ładunki, czyli wtedy dołem z ładowni pod siedzenie możemy, pod siedzeniem możemy umieścić na jakieś na przykład pręty, drabinę czy tego typu rzeczy. I wtedy mamy jedną komorę, którą możemy wykorzystać do przewożenia drobiazgów, a drugą, pod, w której tak naprawdę mieszczą się rzeczy, które nam przechodzą z ładowni.
Zamykamy bardzo prosto, jednym ruchem. Tutaj mamy również do dyspozycji, jak jedzie z nami tylko jedna osoba, stolik, gdzie jest gdzie są dwa miejsca na kubek, jest gumeczka. Jest podłokietnik i to jest fajne, ponieważ podłokietnik jednak podczas jazdy, szczególnie dłuższej, bardzo się przydaje, jest dużo wygodniej. Tu na górze mamy panel do oświetlenia. W Volkswagenie T sześć jeden w środku wszystkie światła są LEDowe, co oszczędza na pewno energię elektryczną. Zarówno tutaj w kabinie pasażerskiej, jak i w ładowni są zastosowane LEDy. Drzwi do ładowni możemy otworzyć, możemy otworzyć o kąt sto osiemdziesiąt stopni. Tak to wygląda. W ładowni znajdują się dwa punkty świetlne. I mamy tutaj też uchwyty do mocowania ładunku. Jest ich na tyle dużo, że spokojnie można bezpiecznie zabezpieczyć to, co przewozimy. A tak to wygląda, jak są zapalone światła. Nawet przy zamkniętych drzwiach wszystko ładnie widać. Światło jest bardzo wydajne. Praktycznie jest jak w dzień. A tutaj mamy drzwi rozsuwane, które ułatwiają rozładunek i wyładunek, na przykład na ciasnych parkingach. I w ten sposób. Jest to taka surowa wersja. Na ścianach znajdują się obicia zabezpieczające blachę, które będą um, i wygłuszały, i tak naprawdę też chroniły blachę przed uszkodzeniami podczas przewożenia różnych ładunków.
Volkswagen Transporter sześć jeden. Jedziemy furgonem, który jest pusty. Mamy wersję taką podstawową, stupięćdziesięciokonny silnik i manualna pięcioprzełożeniowa skrzynia biegów. No to droga.
Za sześćset metrów skręć w lewo.
Pierwszy i drugi biegi są dosyć krótkie, ale to normalne w tego typu samochodach. Mamy tutaj system podpowiadania zmiany biegów, co już tak naprawdę weszło do standardu pojazd, w pojazdach różnych, również w użytkowych. Nowy układ kierowniczy. Mamy tutaj em, wspomaganie elektromechaniczne, które sprawia, że kierownica chodzi bardzo lekko, natomiast y, też usztywnia się sukcesywnie do wzrostu prędkości. Bardzo wygodna y, kierownica, która została specjalnie przygotowana, żeby transporter mógł mieć na pokładzie wszystkie najnowsze systemy asystujące. W zależności od wersji, którą wybierzemy, możemy sobie ich skompletować nawet dwadzieścia. Jak słychać, jest dosyć głośno. Jedziemy teraz siedemdziesiąt na godzinę. Dosyć, e, głośno pracuje silnik, jak to w dieslu. No na pewno w multivanie jest bardziej wyciszone wnętrze, tutaj jest tak dosyć surowo. Transporter ma dosyć twarde zawieszenie, w związku z tym czujemy nierówności drogi, no ale to taka specyfika tego
Za sześćset metrów skręć w lewo.
samochodu, myślę. Natomiast za to bardzo dobrze trzyma się, e, kierunku jazdy, nie wychyla się na zakrętach, można sprawnie pokonywać, e, zakręty bez żadnej obawy.
Skręć w lewo.
No i przy ruszaniu ma dosyć, jest dosyć zrywny, to trzeba przyznać, tylko trzeba szybko zmieniać biegi. I wtedy będzie jechał naprawdę dynamicznie. Tutaj szkoda, że nie mamy obciążonego tego samochodu, on też trochę inaczej się zachowuje, ale generalnie bardzo przyjemnie się nim jedzie. Jak to Volkswagenem, nie wiem, mnie, ja w Volkswagenach czuję się bardzo dobrze i tak jest też w tej wersji. Jedyne, co takie jest niefajne, to system, um, jak to nazwać, multimediów, który tu jest bardzo okrojony, bardzo skromny. No ale nie zawsze, umówmy się, są potrzebne jakieś takie rozwiązania z górnej półki. Czasami samochód służy tylko do pracy i wówczas prostsze rozwiązania się lepiej sprawdzają. Volkswagen T sześć jeden w wersji takiej podstawowej, czyli jest tutaj dosyć surowo, ale tak naprawdę tego nam więcej potrzeba, jeżeli mówimy o pracy, codziennej dystrybucji, codziennym dowozie e, towaru na niewielkie odległości. Myślę, że taki furgon wówczas się świetnie sprawdzi.